Siemaneczko moi widzowie, jak widzicie, prace powoli idą do przodu, robi nam się tutaj coraz większa przestrzeń i dzisiaj bierzemy się za wymianę haku, montaż z powrotem przerzutki. A za chwilę powiem Wam, co dokładnie się wydarzyło, tylko przejdźmy na pole. Kiedy zamontowałem tutaj silnik elektryczny, ilość zębów z przodu się zwiększyła, przez co łańcuch był za krótki i postanowiłem dołożyć mały kawałek łańcucha. Jak się okazało, ten mały kawałek łańcucha był z innego typu łańcucha, z łańcucha przystosowanego do 7 rzędów z tyłu. Ja tu mam 8, plus coś tu nie zagrało, plus też pancerz trochę nam się tutaj popsuł od linki i to wszystko spowodowało, że po prostu chwilę przed wyjazdem do Bielska zerwał mi się tutaj hak przerzutki wraz z przerzutką. Więc będziemy musieli zamontować nowy hak, nowy łańcuch oraz dodatkowo nowe oponki, bo jak widzicie, te już są zjechane mocno. Też taka ciekawa sprawa, pokażę Wam to za chwilę na zdjęciach, jak to wyglądało wcześniej, ale kiedy regulowałem sztycę, to wygiąłem cały ten myk-myk i też musiałem wymienić, zamontować nowy. No, już go zamontowałem poza nagraniami. Całą naprawę będziemy właśnie wykonywać tutaj. Trochę słabe miejsce, no bo może nam polecieć jakaś śrubka czy coś do trawy i wszystko pogubimy. No ale niestety parking, na którym ostatnio nagrywałem naprawę rowera, obecnie wygląda tak. Myślałem, że z systemem bezprzewodowym w końcu nie będę miał problemów. A tu się okazało, że się wyłączył i nie nagrał mi się dźwięk. Otóż zamontowałem już tutaj nowy hak przerzutki. Narzekałem, że Decathlon pisał, że wysyłka trwa od 1 do 2 dni, ale nie wspomnieli, że cała realizacja zamówienia trwa 10 dni i dopiero po 10 dniach wysłali mi tę część, a już dużo wcześniej mogłem to wszystko zrobić i cieszyć się jazdą na rowerze. Jak dobrze pamiętacie, ostatnio jak byłem w górach, bałem się strasznie, narzekałem na te opony Schwalbe Rapidrop, ponieważ strasznie się ślizgały, jechałem driftem, bieżnik cały jest zdarty, no nie jest to bezpieczne, więc postanowiłem kupić szersze opony, bardziej takie do jazdy terenowej. Strasznie polecali te CST Rock Hawki do rowerów elektrycznych, Rock Hawki, no ale nie podoba mi się, patrzcie jak w fabryce są produkowane, nikt tu nie zadbał o Wycięcie takich elementów, jak im się odlało, tak już zostawili. Tak samo gdzieś tutaj. Nie wiem, czy znajdę. No, patrzcie tu. Mam nadzieję, że te nadlewki materiału się szybko zetrą, a opona zostanie, będzie się trzymała trasy i tym podobne. Korzystając z okazji, że już kółko mamy zdjęte, wymienimy sobie te oponki. Jak zawsze chwaliłem narzędzia Proxa, no to tu też muszę ponarzekać, ponieważ mam mój zestaw narzędziowy już jakieś no 3 lata i narzędzia powoli się sypią. Tak jak widzieliście, pękła teraz łyżka, a ostatnio posypał się skuwacz do łańcucha. Właśnie jak przedłużałem ten łańcuch. Jedno trzeba przyznać, że fajnie ta opona siedzi tutaj, bardzo sztywno. Już się trochę z nią siłuję. Pewnie są na takie sposoby, ale ja tak owych nie znam. O. Nie pękło? Nareszcie. Już mi tu słońce przygrzewa. Czas na pompowanie oponki. Widzę, że fajnie nam to wszystko siadło, więc od razu ładuję na maksa. Nie wiem, czy widzicie. Tu jest do góry nogami. Ja mam 65 PSI. Czyli tyle samiutkeńko sobie ustawię tutaj. 65. I tak to zostawiam, żeby to sobie wszystko fajnie weszło w te rowki. No powiem Wam, że po napompowaniu wygląda to znacznie lepiej. <laughs> Szerokie to jest, nie wiem, czy siądzie mi do tego betweena. No i to tak wygląda. Tak jak Wam mówiłem, takie niedociągnięcia w produkcji. Ale ogólnie wygląda fajnie. O nie. Bez jaj, słyszycie to?
Mamy przebitą obręcz. Też mamy przebitą dętkę. Dobra, to jeśli chodzi o tył tego roweru, to opony 2.4 jak najbardziej pasują. Jest jeszcze sporo tutaj miejsca. Tutaj pęknął taki element. Nie wiem dokładnie, co tam było, ale najwyraźniej on był tu potrzebny. I będę musiał jeszcze kupić nową przerzutkę. Nie dość, że opona nam się przebiła pechowo, to jeszcze przerzutka jest do wymiany. Jeszcze szybki update co do akumulatora z poprzedniego odcinka. Tyle ostatecznie wlałem wody destylowanej do tego akumulatora. Każdy kurek do pełna, starałem się nie przelać, no ale jak widać różnie mi to poszło. I teraz bierzemy i podepniemy sobie pod ładowarkę taką boschowską. Ona fajna jest, bo tu ma taki tryb właśnie jak regeneracja, gdzie wszystkie cele sobie tu wyrównują gęstości. Miejmy nadzieję, że tak samo będzie i w tym przypadku. Czy w ogóle będziemy mieli detekcję? Wykryło. Od razu zaczęło ładować. Ale my sobie damy właśnie tutaj tryb regeneracji. I tak go tu zostawimy, żeby nam się regenerował. I przyjdziemy za parę godzin zobaczyć, jak tam stan naszej baterii.
One day later.
Otóż ładowarka pokazuje na czerwono, wykrzyknik, czyli akumulator już do kosza. Wessało jedną celę totalnie. No i patrzcie tutaj, gdzieś był wyciek i wyciek elektrolit tutaj na naszym minusie. No niestety, nie zawsze jest kolorowo i oto taką serią niepowodzeń się z Wami żegnam. Ja pozamawiam jeszcze potrzebne elementy do roweru i widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że uda nam się dokończyć jego naprawę i nie będzie innych niespodzianek po drodze.